Cześć, jestem Waleria, witajcie na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z nowościami kosmetycznymi i jak zawsze w tym filmiku opowiem Wam o tych kosmetykach, które najbardziej mnie zainteresowały w tym miesiącu, a Was zapraszam do pozostawienia komentarza z informacją na temat, jakie kosmetyki Was interesują. I zacznijmy z marki Fenty Beauty, ponieważ ta marka ostatnio wypuściła naprawdę dużo nowości, ale najbardziej mnie interesują te podkłady w pudrze, oczywiście, bo to jest taki nietypowy produkt, który jest teraz już nie tak często spotykalny, a zawsze byłam ciekawa wypróbowania podobnego pudru. Tym bardziej, że właśnie ten puder posiada dużą ilość różnych odcieni. Producent obiecuje krycie od lekkiego do mocnego, lekką formułę, która nie będzie wchodziła ani w linie mimiczne, ani w zmarszczki, nie będzie zatykała porów, więc fajne obietnice i jak najbardziej chciałabym wypróbować ten produkt. Druga taka nowość też od Fenty, tylko to już będzie Fenty Skin. Ta cała marka weszła nareszcie do rynku polskiego, do Sephory i jest dostępna cała kolekcja tej marki, czyli toner do twarzy, dwa kremy, dzienny i wieczorowy, cleanser do oczyszczania skóry, to chyba taki żel 2 w 1, z tego co pamiętam, i różne wkłady, co jest też bardzo fajne. Jak już jesteśmy na stronie Sephory, to też marka Nars wypuściła dużo różnych kolekcji. Ja ogólnie zauważyłam, że Nars cały czas wypuszcza nowe kolekcje, nowe edycje limitowane, tylko że rzadko ktoś o nich mówi, zwłaszcza na polskim YouTubie. Chyba marka Nars nie jest taka aż popularna tutaj, nie wiem do końca, dajcie mi znać. Ale ostatnie dwie kolekcje, no to są takie trochę, nie powiedziałabym, że dziwne, ale na przykład ta duża paletka, która posiada i cienie do powiek, i trzy rozświetlacze. No na mój gust to trochę za dużo tutaj rozświetlaczy. Chciałabym, żeby był tutaj róż i bronzer oraz rozświetlacz, ale jest jak jest. Ogólnie właśnie tą paletką to nie jestem zainteresowana.
W tej kolekcji też są błyszczyki do ust oraz marka Nars wypuściła też inną kolekcję i tutaj jest już mini paletka do makijażu oczy, róż oraz pomadki o różnych wykończeniach satynowym i matowym. Ogólnie jestem ciekawa wypróbowania kosmetyków tej marki. Kiedyś miałam ten tusz w czerwonym opakowaniu, który się nazywa Climax i był dość dobry. Więc jak znacie tą markę, jak używacie kosmetyki Nars, to koniecznie polećcie mi ich najlepszy produkt. Dalej z takich wysokopółkowych marek, no to marka Gucci wypuściła podkład oraz bazę pod podkład. Ta marka nie jest dostępna w Polsce, ale można zamówić kosmetyki tej marki na Selfridge. W tamtym roku bardzo taki znany i ulubiony produkt dużej ilości blogerów z tej marki to był bronzer właśnie, ale ja go nie próbowałam. No ogólnie jestem bardzo ciekawa wypróbowania nowych marek i chciałabym po prostu, żeby ta marka była dostępna na przykład w Sephorze polskiej. I chyba z takich wysokopółkowych produktów to już wszystko, co mnie interesuje w tym miesiącu. A też bardzo fajna taka paletka, na którą po prostu fajnie patrzeć, bo lubię taką kolorystykę. Wypuściła polska marka Mexmo i to jest współpraca z blogerką Anja Dare. Paletka się nazywa Foxy Lady. Trochę mi zdziwiła i ta kolorystyka, i okładka, ponieważ bardziej według moich preferencji, mojego gustu, to bardziej taka paletka pasowałaby na jesień albo nawet wiosnę, ale wypuścili ją właśnie zimą. Dlatego chyba nie kupię teraz tej paletki, ponieważ no po prostu na ten moment nie ciągnie mnie do tworzenia podobnych makijaży, ale sama paletka jest bardzo ładna i jestem ciekawa wypróbowania cienie tej marki. Też marka, która mnie interesuje ogólnie jako cała marka, to jest marka Resibo i właśnie oni wypuścili taki krem, który się nazywa Game Changer i to jest krem z retinolem. A ja ostatnio tak zastanawiałam się, żeby do swojej pielęgnacji dodać jakiegoś produktu z retinolem, a tutaj taka ciekawa nowość, więc chciałabym jak najbardziej wypróbować ten produkt. Ale ogólnie chciałabym poznać jakość tej marki, ponieważ to nie jest tania marka, ale podobno jest bardzo fajna. I też przez ostatnie kilka miesięcy zauważyłam, że marka włoska Kiko Milano chyba powraca do Polski, ponieważ więcej i więcej blogerów, youtuberów wspomniałem o tej marce, robią filmiki z kosmetykami tej marki, a ja słyszałam o tej marce już dawno temu, ponieważ obserwuję też blogerów rosyjskich i oni właśnie często polecają pudrowe produkty z Kiko Milano, czyli bronzery i róży, pudry oraz bazy pod podkład. A teraz widzę, że i polskie blogery powracają do tej marki. To jest marka drogeryjna i bardzo często wypuszcza nowe kolekcje, edycje limitowane, zawsze takie mają ciekawe opakowania. Więc ta świąteczna kolekcja z Kiko Milano też jest taka dość fajna. Dużo tam rozświetlaczy i róży. Jest też cienie do powiek, pomadki, ale jak wejdziecie na stronę Kiko Milano, no to tam w ogóle bardzo, bardzo dużo produktów w bardzo przyjemnej cenie. Więc chciałabym jak najbardziej wypróbować jakiś kosmetyk z tej marki. No i chyba to już wszystko, wszystkie kosmetyki, które mnie tak ciekawią w tym miesiącu. Ogólnie jakoś mało wyszło tych nowości, które byłyby dla mnie naprawdę ciekawymi. A może po prostu coś przegapiłam, to dajcie znać w komentarzach, może są jeszcze jakieś kosmetyki, które naprawdę bardzo warte uwagi, są jakieś unikatowe, nietypowe. I bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną. Do zobaczenia w następnym filmiku.